Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj taki szybki odcineczek, bo w ostatnim odcinku powiedziałam, że zrobimy maszyny razem, o czym oczywiście zapomniałam potem i skończyłam odcinek, więc tylko tak szybciutko sobie zrobimy te maszyny, zobaczymy, jak działają i, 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 i skończymy odcinek. Pokażę Wam też, co przez ten czas zrobiłam. Oczywiście siedziałam sobie tutaj na świecie, kopałam jeden dół, a tutaj mi się zbierały kaktusy. Już jest tyle tych kaktusów. Super, jest ta farma kaktusowa, którą się w ogóle nie trzeba interesować i one sobie same tam spadają do skrzynki. Dobra, co zrobiłam? Jako że chcę te maszyny sobie zrobić, tą, która robi tak, że ten macerator, o, macerator, on robi tak, że z jednej rudy dostaje się dwie sztabki, na przykład tam żelaza czy coś takiego. I on potrzebuje też prądu. No i prąd chcę robić na podstawie, na podstawie między innymi paneli słonecznych, które będą właśnie gdzieś tutaj, tak jak Wam przedtem mówiłam, gdzieś tutaj będą stąd wychodzić, bo tam jest słońce czasami, bo strasznie dużo pada na tym moim świecie. A też z kolei zauważyłam, że jest taka maszyna, która się nazywa Mill, o tutaj coś takiego, Watermill, i ona robi prąd też z wody. Trzeba ją ustawić w wodzie i wtedy ona robi prąd. Aczkolwiek nie w takim dosyć wolnym tempie, no ale zawsze może to być, że na przykład w ciągu dnia maszyna, tam macerator, czy jakaś inna, czy jeszcze jest coś takiego jak elektryczny piec, więc jak w ciągu dnia będzie pobierała prąd z, z paneli słonecznych, to w nocy może z wody. I właśnie tutaj zrobiłam pod tą, pod tą halą, drugą halę i tutaj właśnie chcę zrobić takie zbiorniki z wodą, żeby właśnie te watermile, a właśnie jak się kraftuje w ogóle, bo nie spojrzałam. Watermile.
żeby te watermille y, robić. Aha, generator musi być i patyki i te, i drewienka. No to nie jest tak źle. Dobrze, czyli tak, zrobimy sobie teraz, oczywiście nie ten watermill, ej, nie ten watermill, tylko sobie zrobimy ten właśnie macerator, generator i, yy, i, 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 i batbox, czyli coś takiego, co zatrzymuje energię w sobie. To pójdziemy sobie tam. Ja wiem, że to drzewo jest w ogóle niefunkcjonalne, no ale na razie sobie tutaj jest, bo mi się podobało. Ok, tutaj już miałam przygotowane do tego, żeby zrobić ten macerator. Tu jest, tu są części do maceratora, tutaj do generatora, a tutaj do y, właśnie tego batboxa. Czyli teraz sobie to zrobimy. Więc tak, macerator. Macerator się robi w ten sposób, że Basic Machine, Electronic Circuit i krzemienie. Electronic Circuit trzy, trzy, dwa, jeden. Ok. To sobie weźmiemy, bo to jest właśnie to do tego wszystko przygotowane. Czyli musimy zrobić Electronic Circuit, bo to już zrobiłam. Ok. Więc tak, tu było trzy, tu było trzy, tu było raz, dwa i tutaj jeden i tada, mamy Electronic Circuit. Ok, i teraz robimy, to było w środku, to było tu, dwa były po boku i trzy na górze. Tada, mamy macerator, hura, hura. I gdzie go postawimy? <laughs> No, jest bardzo niefunkcjonalne to drzewo, więc pójdziemy sobie na górę jeszcze. I sobie go tutaj tum. O, mamy macerator. I tutaj się wsadza rudę. I tak będziemy biegać po tych drabinkach. Wiem, że też drabinki pewnie nie, wam się nie podobają. Tu sobie weźmiemy... Yy... Dobra, zrobimy jeszcze inne maszyny. Generator. Generator się robi z tego, z tego, z tego, z tego i z tego. I robi się go tak, że tutaj się klika i się geny... generator. Biogenerator, generator. To są oczywiście maszyny z Industrial Craft. Więc tak. Rebatery i... Nie śmiejcie się z tego, jak ja wymawiam, ale tak jest napisane, to tak sobie ten. Rebatery i Basic Machine i to. Aha, czyli rebatery. Rebatery się robi jak rebatery.
Takie tutaj po cztery, dwa i jeden. I takiej trzeba było jedną, tak? Ok. To robimy rebatery. Rebatery. Tada, mamy rebatery. I teraz jak to było? Z tym generatorem, bo ja już nie pamiętam. Generator, generator tutaj. Aha, tak po prostu. Ok. Czyli tak, czyli tak i czyli... A, tutaj jeszcze nie, nie mam zrobionego tego. No dobrze. O. Ok, teraz jest ok. Tada, mamy generator. To postawimy go sobie. Mm-hmm. A, tutaj sobie go trzaśniemy. Tutaj będzie batbox. Z generatora prąd do batboxa, z, pod, z batboxa prąd do tego. Ok. Batbox jak się robi? Z tego, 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 tego i tego. Ok. I batbox, batbox, batbox. A, trzy rebatery i prądzik, prądzik. I pięć tych, trzy baterie. Ok, baterie się robiło raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. I mamy trzy baterie i one były tu. I tutaj były deski i tutaj to. Tada! Ok. Dobrze, i gdzieś mam jeszcze chyba kable. Kable. Tutaj są kable. Ok. Idziemy na górę i sobie postawimy. Czy on musi mieć jakąś tą kropkę? A nie wiem. Zobaczmy. Postawimy sobie tak. Na tym sobie postawimy tak, tak i tak. I połączymy to wszystko. Ciekawe, czy to będzie działać. Trochę musimy wziąć energii. Dobra, weźmy sobie taką energię. Nie wiem, co to jest za petroleum. Zbieram tego mnóstwo, ale w sumie to nie mam pojęcia.
Ale jest to coś, co grzeje. Tutaj nam grzeje. Tu nic się nie pokazuje, bo pewnie tu, o, tu pobiera. Tu pobiera i tutaj jest pokazane, że tutaj da. Ok. No to, te, no. No to teraz weźmy sobie rudę żelaza. Mamy dwadzieścia sztuk. No i jak się włoży do pieca jedną sztukę, to się otrzyma tam, dam, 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 dam. Tada, jedną sztukę żelaza. Ok, a teraz wejdźmy na górę. Wsadźmy taką jedną sztukę tutaj. I co? A, pracuje, pracuje, pracuje. I co się otrzyma? Dawaj, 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 dawaj. Ojejka, jak to wolno działa. A prąd jest, prąd jest. I tutaj nam się od razu do tego przesyła. Stąd się przesyła do tego i stąd zrobiło dwa takie o. Aha, to jeszcze piec, bo to, to jak się w piecu zrobi. Dobra, to zrobimy jeszcze w takim piecu. Tutaj nam się jeszcze pali. Wsadzamy dwie sztuki, bo dwie sztuki nam się zrobiły. I zobaczmy, jak się robi elektryczny piec. Furnace. Electric. Copper ingot. Co to jest? Advanced Machine Gas. Co to jest? Karbon? Nie, nie mam żadnego karbonu. <laughs> A jak się robi złoty? Z Iron Furnace i to. Jak to? O, a co przedtem dusiłam? Co to jest? Aha, Electric Furnace. A co przedtem oglądałam? To chyba oglądałam. Aha. Electric Furnace. To się robi także iron, czerwony proszek, czerwony i electric, electronic circuit. Tu nam się już zrobiły i proszę bardzo, z jednego kawałka mamy dwie sztabki. Czyli, że jest to bardzo coś opłacalnego. Ok, to idziemy. Co my potrzebujemy do tego? To tu wsadzimy, niech sobie się dzieje.
A my sobie tutaj jeszcze sprawdźmy jeszcze raz co do tego, jak się robi iron z takich ośmiu kawałków albo pięć kawałków i piec. Ok, pięć kawałków i piec. Jeden piec rozwalimy. Także już mamy piec, nawet węgiel w nim był, znaczy się to petroleum. Nie wiem, co to jest. Dobrze, mamy trzy sztabki. Mamy czwartą, no pięknie. No pięknie, po prostu rewelacyjnie. Dawaj, cztery będą. Dobrze, tutaj mamy jakieś narzędzia, to powinniśmy mieć taki młotek. O, jest taki młotek, bo on nam robi te, yy, te takie, o, iron plate. Potrzebujemy pięć takich. Z jednego, z jednej sztabki jest jedna taka, więc jeszcze jedną potrzebujemy. Dobra, to będzie, to będzie z, że, iron. Jak będzie iron, to dwie takie potrzebujemy i to. Aha, to jeszcze jedną, czyli sześć razem. Okej. Ej, chodź tutaj z powrotem. Czerwone proszki będą chyba cztery w sumie potrzebne. I taki kabelek. Dobra, nie wiem, już nie pamiętam ile. Już się zrobiły, zrobiły się, ok. Yy, co tu mieliśmy mieć? Dobra, zróbmy je wszystkie. A, tu jest na czternaście użyć jeszcze, dobrze. Dobra, mamy osiem. Czyli możemy zrobić raz, dwa, trzy, cztery, pięć i to. I daje nam iron furnace. I tutaj było, oczywiście już nie pamiętam, to dwa, jeden i sześć takich kabli. Mhm. dwa, jeden i sześć takich kabli. Daje nam to. Dobrze, i, i, i dwa, to i to. Ok. Dwa, to i to. I mamy tadam! Elektryk. No i co teraz, jak podłączymy? Gdzie? Dlaczego mi się haczy? <laughs> Może tutaj postawimy, to można tutaj postawić? To będzie od razu do tego O, ładnie się zrobiło. A i daje prąd, ok. To daje to, dobra. A to daje to. Idzie, ale szybko teraz pójdzie. Hura, hura. I tu mamy całe mnóstwo prądu i tutaj też już mamy całe mnóstwo prądu. Super. Hmm. Pewnie ktoś by to postawił w zupełnie innej konfiguracji. O, mogłam to tutaj trzasnąć na górę, ale nie wiedziałam. Proszę, jak szybko idzie. Ok. To to mamy zrobione. Yy, czyli w sumie z tego by można wtedy zrezygnować, ale na razie miejmy sobie to tutaj. No i co jeszcze? I na razie to to wszystko. To, to był taki odcineczek szybki, bo muszę się zastanowić właśnie, jak to porozmieszczać. Jak to porozmieszczać. Jak widzicie, tutaj jest cień dosyć mocny, więc yy, plum. Ale mi się haczy dzisiaj, nie wiem dlaczego. O, tutaj jest to miejsce właśnie, yy, gdzie jest, yy, gdzie wam pokazywałam tą dziurę, także tutaj gdzieś by można było panele słoneczne trzasnąć, żeby mieć prąd, żeby nie tracić petroleum, które może do czegoś jest potrzebne. Może do moich kolejek, które muszę sobie robić, zrobić później, bo na tym świecie nie będę mieszkać tylko w tym domku, tylko też będę budować różne, różne różności. Dlatego w jaskiniach i wydobywam wszelkie surowce, jakie są możliwe, żeby, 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 żeby mieć dużo rzeczy do budowania. Rubinów trochę poznajdowałam ostatnio. Jak widzicie, miałam yy, kilof, miałam dwa kilofy rubinowe, które starczają chyba na tysiąc sześćset, tak, na tysiąc sześćset uderzeń. Miałam kilof y, obsydianowy, który starcza na dwa i pół tysiąca uderzeń. Y, niestety kilof obsydianowy okazało się, że nie wydobywa obsydianu. A na szczęście rubinowy wydobywa obsydian, więc mogę sobie jeszcze zrobić takich obsydianowych. Y, ale właśnie y, cały kilof obsydianowy i pół kilofa y, i cały kilof i pół rubinowego poszło tutaj właśnie na to. Na wydobycie tego. Oczywiście tam pod spodem, jak, jak kopałam tam podłogę, to jeszcze wydobywałam różne rudy, te, których nie wydobyłam tutaj, bo, bo były za wysoko. Strasznie mi się haczy dzisiaj, nie wiem dlaczego.
No i tutaj właśnie no coś, coś bym musiała wymyślić. Pewnie te maszyny przeniosę tutaj, albo tamte będą takie podręczne, a tutaj zrobię coś takiego. No jeszcze zobaczę. Za, oczywiście możecie mi pisać w komentarzach, co sądzicie o tym. I, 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 i piszcie, jakie mam jeszcze maszyny zrobić. I co sądzicie o tym, o tym, yy, że właśnie tam w tej jaskini pod spodem, znaczy w tej, w tej, w tej hali pod spodem, w hali pod halą, że zrobię te, te maszyny wodne na prąd. Co wy na to? Tutaj już mamy szesnaście ironów. Tutaj nam się też skończyło. Może być kolejne szesnaście. Super po prostu. Tu się nie zużywa teraz. O, teraz się zużywa, bo stąd leci prąd. Super to jest. Fajne, podoba mi się. No dobra, to w takim razie jak na dzisiejszy odcinek szybki kończymy. Wymyślę, co dalej będziemy robić w następnym odcinku. A wy piszcie, co sądzicie o tym. No, o tym ustawieniu to nie rozpisujcie się, bo ja wiem, że to jest na pewno źle ustawione. Ale co sądzicie o tym właśnie, żeby te maszyny wodne porobić? A generator potrzebował dużo? Nie, nie potrzebował dużo, więc w każdej takiej maszynie wodnej musi być generator. Aha, miałam zobaczyć jeszcze, jak się robi yy, solary słoneczne. Sol... Nie solar, tylko solar. Solar słoneczny. Też generator, też te elektroniki. A co to? Hmm. A skąd się bierze taki coal dust? To jakaś maszyna musi robić pewnie. O, no. Aha, tu. A, w maceratorze można. Aha. No to dobrze. No to dobrze. No to dobrze. Czyli możemy zrobić sobie takie właśnie rzeczy. Okej, no to ja kończę, a wy w komentarzach komentujcie. No i oczywiście oglądajcie wszystkie pozostałe serie i oczywiście wchodźcie na stronę facebookową, no i łapkujcie i subskrybujcie i pa pa, do zobaczenia w najbliższym czasie.